Ale ten live długo trwał, minutę ileś.
O kurwo.
No.
Lecz kurwa poleciał.
Nie.
Antman Monci. I poleciał.
Tylko tym razem link w tle.
No poleciałem.
W opisie znaczy.
O, Trimtux właśnie, chodź na home, to dam ci. Daj mi resetnąć, resetnij mi się YouTube. YouTube, halo.
A ty już to gówno powiększyłeś o te dwie kratki?
Opis, tu jest opis. Co? No, ja tego nie zrobiłem, bo mi się nie chciało.
Dobra.
No to ja właśnie to robię.
Trimtex. Za tobą, kurwa, to się to pierdolone jebane.
Ej, ej, powiem ci tyle. Na 1500% musisz sobie kupić lepszy monitor.
O!
Ej, musisz sobie kupić lepszy monitor, jak chcesz na YouTube nagrywać.
No wiem.
Bo ty masz taki sprzęt,
Ma nieskończoność? Ma.
No wiem.
Nie ucz ojca dzieci robić, Emil.
że muszę, bo jestem adoptowany, jakoś nie umiem. Pasi ci?
Ja upaśnie, nie wiem.
Jak widać majaku?
To co? Znowu robimy scenę. Hej, mała, wiesz, ja mam kobla wykopane w Minecraft.
<laughs> Boże, weź spierdol.
No co to było cudowne.
4 lajków ci przybyło po 100.
Ty, co ty tak na górze siedzisz?
O, ci przyszło po tym, jak to odwaliłem. I to w tym ten rysunek.
O, epicki kluczyk dropnął!
Wow.
Au, au, au.
Jedna osoba ogląda live'a, ale świetnie, to nie tak, że ja sam siebie oglądam.
A już masz tego live'a, odkryłeś?
Ej, ale ja też jestem na tym samym live. Ja jestem na tym samym live też. Patrz.
No jest.
Jestem już na żywo, jestem na tym live, już jestem. Dobra, to co 5 łapek losowanie?
Nie, co 10.
110. No dobra, spoczko. Byle żeby było. Dobijemy mu te 10. Zaraz się przyjdą jacyś widzowie super mordeczki.
Stary, kolczasta zbroja!
A, kto zniszczy tabliczkę znowu?
Kolczasta zbroja! Ile ma wytrzymałości? Dwie wytrzymałości.
Wow. A! Content.
Makro!
<laughs> Ale content masz. Co masz, to masz. Byle żeby ci nie...
Daj mi kowadło. Daj mi kowadło, bo potrzebuję kowadła. Mam pomysł.
Gryfa masz.
Mam pomysł na zrobienie $50.
Otwierasz tą zbroję kolczastą?
Niech zgadnę.
No debilu.
Chcesz tam zbroję cały czas.
Podpiszę jako anarchiczne spodnie 3. O, nie podpiszę, naprawi anarchiczne spodnie 3.
I masz.